E, witam wszystkich oglądających ten filmik. E, aby ocenić e, przedstawianą sytuację związaną z tym całym E C A T, E C A T, E C A T, e-commerce, Aderlo i tak dalej, i z tym całym eventem, którą próbując, którą próbują wcisnąć ludziom, których chcą okraść, określiłbym jednym słowem, jest to pseudokryptopatologia. Oszust i złodziej Grzegorz Ciupek z całą ferajną i z tymi swoimi filmikami, którym, których możecie zobaczyć na dziesiątkach, w dziesiątkach liczone już są, i, i stron, y, obraca całą karuzelą fałszywych firm. Oczywiście z numerami K R S i tak dalej, które zostały otwarte w jednym celu. Są też firmy w Anglii, będzie Wam udziały sprzedawał SharePart tak zwane. On otworzył firmę za jednego funta, ale Wam za miliony będzie sprzedawał udziały w czymś, co nie istnieje, w czym, w czymś, co nie ma w ogóle wartości. To taki, on jest to taki niedorobiony specjalista od technologii drewna, który struga mądro głupiego, że aż wióry lecą. Ich wspólne motto to jest zainwestuj, powiedz, co mamy ci obiecać, byś dał nam swoje pieniądze. Bezrobotnych nakłaniają do wzięcia pożyczki w urzędzie pracy pod pseudonimem biznesplanu, że u nich będziecie mieli sklep internetowy, który de facto będzie tylko narzędziem do zbierania zamówień dla nich. Jesteście skazani na porażkę od samego początku, bo oni wam będą w pięć minut otwierać rzekomy sklep internetowy i zawalą was miliardami produktów, że nie będziecie wiedzieć, co robić z pieniędzmi. A tak naprawdę to będziecie u nich zadłużeni. Już kilka lat temu wprowadził, próbował wprowadzić pseudotoken, pseudotoken, który nazywał się Guarcoin, Guarium, Guarcoin i tak dalej. Dzisiaj będzie wam pchał znowu Ciupek Coin, albo Ciupek Capital Coin, albo Teden Greg Coin, albo każdy inny coin, na którym on was okradnie. Pisał wtedy o tym tak. To niewiarygodne, jak zmienimy całą branżę e-commerce, ale przenosimy systemy afiliacyjne o kilka poziomów w górę. On to nazywa dźwignią biznesową, pseudodźwignią biznesową. On chce okradać na dwadzieścia lub trzydzieści różnych sposobów każdego, sprzedając jakieś przedpłaty na e, akcje, że kiedyś jakaś firma może wejdzie na giełdę, e, Nasdaq, e, Wall Street, e, pff, japońskie giełdy, no co chcecie, po prostu na G W P, na warszawską giełdę e, i że wymiany będą na zasadzie Guar Coin. Guar Coin nie istnieje. On wpadł do wody, on osiągnął masę krytyczną, Ciupek okradł kogo się dało i e, Guar Coin już jest, to już się o nim nie mówi. Jeśli zaczniecie domagać się jakichkolwiek swoich pieniędzy od niego, przestaje was znać. E, wykreśla was, wyłącza telefony, nie odpowiada, nie odpowiada na maile, nie odpowiada nic. Jedna wielka ściema. To wszystko. Resztę możecie zobaczyć na moich filmikach, w opisach. Zapraszam do innych. W każdym filmiku jest opis, co się działo, jak to się działo i dlaczego to się działo i co on jeszcze robi na wolności. Ja się pytam.